Panowie jeszcze nie siadły. Wieczór się zbliża. Może zejdą. Ale jaszcząb atakuje, uparty. No to trzeba, żeby skrzydła rozprostowały, przecież to cały dzień siedzą w gołębniku. Jeść dostają, to te gołębie będą kury później. Na szczęście na razie nic tam nie wziął. No ale przyjdzie czas, że weźmie na pewno. Ale i tak muszę dokupić do par. To nie chodzą. Co złapie, to złapie. Ile już chodzą? Pół godziny czy więcej?
Więcej. Zaczyna z pół godziny.
Siądą, zaraz zejdą. Ale dopiero teraz wracają Budapeszty wysoko.
Patrz, znowu idzie.
A znowu chyba idzie, bo już się wyrywają. No chyba znowu idzie. One się muszą wychodzić, dopiero wtedy siądą.
Jakiś ciemno złapie.
Nie złapie, idziemy.
O patrz. Teraz już 100% idzie.
Teraz idzie jaszcząb na pewno. Zobacz, co robią.
100%.
Teraz idzie jaszcząb na 100%. Zobacz, zobacz, zobacz. Na pewno idzie. Bo już się wyrywają. Ale że odchodzą dalej od gołębnika, śnieg jest i wszystko wraca.
Patrz teraz jak idą.
No, to są gołębie, widać, że dobre. Na loty zobaczymy, na wiosnę, co oni będą potrafić. Śnieg chodzą dobrze. O patrz, idzie, idzie, bo już uciekają, pa.
A może gdzieś tam?
Nie wiem. Patrz, idą dalej. Ale wiadomo, jak ktoś gania, to i są i straty. Jak ktoś nie gania, no to nie ma strat. Tylko że za późno ich zgoniłem. Mogłem rano zgonić, a nie teraz.
Rano to śnieg padał znowu.
A no właśnie. Padał śnieg, to co to z tego? Aby ich nie chycnęło szarawu, bo... Ale mocne, mocne ptaki, naprawdę mocne. Zresztą Państwo same widzą. Jak w śnieg chodzą tyle czasu, to gołębie nie są przecież... Są mocne gołębie. O, teraz chyba idzie znowu, jaszcząb będzie ich gonił chyba. Mógłby kolega zgonić, to by ścinka była. Ale kolega nie gania.
Za duży strach.
Ale dobrze, że idą dalej i wracają na to same miejsce. Ładnie wirują teraz, zobacz. O, jak wysoko. No dobra, koledzy, chyba już wam starczy, co?
I koleżanki.
No i koleżanki, wracajcie do domu. <laughs> Lubię takie coś, jak chodzą.
Ale wysoko.
No jakby jeszcze z jeden był taki jak ja, no to by było co tu robić. Poganiać. Nie ma przeproś. Mróz jest spory. Śnieg, jaszcząb bije. Co chcieć jeszcze? Wreszcie. Dobrze, dobrze, niech się siadają na budę. Bo się zaraz szarowo zrobi. Siadać, siadać. Nie, jeszcze nie idź tam.
Chcą chodzić.
Siadać mówię.
Te będą chodzić i chodzić i co wtedy?
Zaraz murzynka siądzie, zaraz on za nim.
Zaraz będą siadać.
O, już murzynka siada. Dobrze. Już. Gdzie? Gdzie tu? Ty, pomyliłeś adresy, panie? Co ty?
Ale coś jest nie tak.
A Budapeszty jeszcze nie.
Coś jest nie tak.
A te Budapeszty siadły? Siadły. Dobrze.
A ten nadal nie.
Ale to nasz.
To tego mógł gonić.
No włazić, włazić. Buda! Buda!
Ja też nie nauczony. Trzeba nauczyć.
Nauczę ich też, nie bój się. Nauczę. Budo. Włazić. Włazić mówię. Budo.